Cześć, witam się z wami dzisiaj w Ludźmierzu przy Superchargerze, pustym o dziwo Superchargerze, bo ostatnio on tutaj jest dosyć ob- mocno oblegany. Jestem tutaj e, dlatego, że chciałbym wam pokazać test Tesli Model trzy, która stała przez dwanaście godzin w mrozie, ponad dwanaście godzin, bo od wczoraj e, w nocy było minus czternaście stopni, więc auto naprawdę bardzo, bardzo mocno zamarzło i ma w tym momencie samochód pięć procent baterii. Bateria jest wymrożona, auto jest wymrożone i pewnie zastanawialiście się kiedyś, co się stanie, jak podłączymy taki samochód do szybkiego, do ultra szybkiej stacji ładowania, do szybkiego ładowania. Ja właśnie dzisiaj to przetestuję, pokażę wam, dlaczego nie warto tego robić i z czym to się wiąże. Samochód to najnowsza Tesla Model trzy w wersji Highland, wersja Long Range z napędem na cztery, osiemdziesiąt dwie kilowatogodziny. Mamy ikonkę taką, e, takiego płatka śniegu. To oznacza, że bateria jest zmrożona. To oznacza, że po prostu bateria ma pewne ograniczenia, nie może przyjmować, e, dużej energii, ani oddawać dużej energii, e, co powoduje, że nie mamy na przykład pełnego przyspieszenia i nie mamy też możliwości szybkiego ładowania, o czym za chwilę się przekonamy. Zanim jeszcze podłączymy się do ładowarki, to ja wam pokażę, jak wygląda jazda takim samochodem teraz. Mamy teraz minus cztery stopnie, ale tak jak mówiłem, przez całą noc było do minus czternastu stopni. Teraz już słońce wyszło, jest trochę cieplej, ale w samochodzie jest naprawdę bardzo zimno. Odpalam samochód i pokażę wam teraz te kreseczki tutaj. W tych nowych Teslach, w starszych Teslach, kiedy mieliśmy jeszcze wyświetlacz tutaj za kierownicą, w Teslach Model S i X były takie, było takie kółeczko i tam były takie kreseczki, które odpowiadały za ograniczenie mocy samochodu. I tam mieliśmy też dostępną e, informację o mocy, z jaką mocą e, auto się ładuje, ile kilowatów i z jaką mocą oddaje energię. Tutaj niestety w tych nowych Teslach już nie mamy tej informacji, mamy tylko takie kreseczki. Teraz to, co jest do przodu, widzicie, to jest, o teraz jak ta czarna kreseczka się pojawiła, to jest yy, przyspieszanie, tak? Dodaję gazu, ona idzie do prawej strony, czyli po prostu to jest oddawanie energii w prawo, a w lewo to jest odzyskiwanie energii. I widzicie, że wszystko od środka do lewej jest wykreskowane. To oznacza, że ten zakres i ten zakres tu na końcu jest niedostępny. Czyli jak ja teraz przyspieszę, dodam na, na maksa pedał y, gazu, no to w pewnym momencie tracimy moc, bo tutaj tego zakresu nie mamy. I tak samo jak puszczę pedał przyspieszenia, to samochód nie będzie się ładował, bo po prostu jest zbyt zimna bateria. Mamy też taką ikonkę, którą Tesla jakiś czas temu wprowadziła. To jest ta ikonka informująca o tym, że mamy hamowanie regeneracyjne tymczasowo ograniczone. Możemy też wejść sobie w te informacje i tam mamy informację o tym, dlaczego tak jest, ale pokażę wam teraz jeszcze tutaj na prostej drodze. To auto ma cztery i cztery dziesiąte sekundy do setki. Jak teraz sobie mocno przyspieszymy, no to widać, o tutaj jest bardzo słabe przyspieszenie, zobaczcie.
I teraz jak puszczam pedał przyspieszenia, nic się nie dzieje. Czuję się jak w aucie spalinowym, które nie ma rekuperacji i po prostu auto jedzie i w ogóle nie hamuje. I właśnie z tym wiąże się problem z brakiem przygotowania baterii do szybkiego ładowania, z brakiem przygotowania baterii w ogóle do wyjazdu. Bo gdybyśmy taką baterię sobie przygotowali na dwa sposoby, albo do szybkiego ładowania, czyli po prostu nastawiamy nawigację do ładowarki, wtedy auto się e, przygotowuje do szybkiego ładowania, albo byśmy w aplikacji mobilnej włączyli sobie zaplanowany wyjazd, czyli po prostu auto na daną godzinę, na przykład na ósmą rano, rozgrzałoby baterię po to, żeby tych ograniczeń nie mieć. I to jest ważne, żeby z tego korzystać, jak jest szczególnie tak zimno, tak jak teraz, żeby nie spotkać się z takim problemem, że na przykład przyjeżdżamy na stację ładowania, a tu moc ładowania, zobaczymy jaka będzie. Mamy już cztery procent baterii, co odpowiada za dwadzieścia cztery kilometry zasięgu. I zobaczymy, czy w ogóle ładowanie od razu wystartuje. Podłączę się na samym końcu. Przypominam, że tutaj są superchargery trzeciej generacji, więc będziemy mogli teoretycznie ładować się z maksymalną mocą do dwustu pięćdziesięciu kilowatów, ale to tylko teoretycznie. Ok, ładowanie już się rozpoczęło i mamy dwa kilowaty. dwa kilowaty mocy. Robimy sobie limit do stu procent. Jest godzina trzynasta trzynaście. O, to jest dziwne, bo wyskoczył komunikat, że popularna stacja ładowania i limit został nałożony do osiemdziesięciu procent, a nikogo tutaj nie ma. Zazwyczaj to się wyświetla, jak jest duże obłożenie. I zobaczcie, mamy pięć kilowatów i teraz bateria będzie się rozgrzewać, czyli w tym momencie to, co się dzieje, no to jest to, że ta cała energia prawdopodobnie idzie na rozgrzanie akumulatora i dopiero jak on się rozgrzeje, no to wtedy będzie mógł przyjąć dużą moc ładowania. Jak wiecie, w Tesli Model trzy w tej wersji bazowej mamy baterie litowo-żelazowo-fosforanowe, tak zwane L F P. I tamte baterie są jeszcze gorsze niż te zwykłe tutaj w wersji long range, dlatego że tamte mają jeszcze większy problem z oddawaniem czy z przyjmowaniem mocy przy niskich temperaturach. Więc jeżeli macie bazową Tesla Model trzy albo bazową Tesla Model Y, to teraz, kiedy są tak mroźne dni, to szczególnie na pewno odczuwacie te problemy związane z tym, że rano jak wsiadacie do samochodu, a nie macie garażu ciepłego, to nie macie możliwości właśnie hamowania, nie macie możliwości przyspieszania takiego mocnego i macie problem z ładowaniem. Dlatego tutaj istotne jest to, żeby korzystać z tej funkcji zaplanuj w aplikacji mobilnej i ustawić sobie daną godzinę, żeby samochód do tej godziny się już podgrzał. Fajne jest też to, że jak macie wall connector Tesli w domu albo jakąkolwiek inną ładowarkę, czy ładujecie się z sieci, to gdy podłączycie swój samochód do tej ładowarki i zrobicie przygotowanie baterii, to samochód nie będzie wykorzystywał energii z akumulatora, tylko energii z sieci, czyli możecie przygotować baterię energią z domu, a to, co jest w baterii, e, po prostu zostaje w baterii na, na podróż. Ponad dwie minuty, a auto wciąż ładuje się z mocą sześciu kilowatów. Teraz samochód pokazuje, że będzie się ładował godzinę i dwadzieścia pięć minut, a gdybym przygotował baterię, to do osiemdziesięciu procent naładowałaby się ona w dwadzieścia pięć minut. To, co też można zauważyć przy superchargerach, to są sztywne kable. Tu akurat przy V trójkach, czyli przy tych superchargerach trzeciej generacji nie jest źle. Ale tutaj dalej mamy jeszcze cztery superchargery drugiej generacji i one mają o wiele Większe, grubsze przewody. I ostatnio jak podłączałem Tesla Model S na, na tym złączu, to zobaczcie, to on jest tak sztywny, że wczoraj, gdy było jeszcze zimniej, nie mogłem w ogóle go wygiąć. Teraz już jest lepiej, bo z minus cztery i słońce trochę przyświeciło, ale z tym też bywa problem. Szczególnie na przykład na Ionity albo innych stacjach, gdzie są też bardzo grube przewody. Zobaczmy, jak tam nasze ładowanie. Cały czas sześć kilowatów. Spróbuję teraz też włączyć ogrzewanie, bo tego jeszcze nie robiłem. I zobaczymy, czy coś się tutaj zmieni. Mieliśmy tutaj przed chwilą komunikat, że szybkie ładowanie, moc ładowania wzrośnie, jak bateria się nagrzeje. Bateria się nagrzewa. Jeszcze jest informacja o tym, żeby następnym razem nawigować do stacji Supercharger, bo Tesla ostatnio też mocno nas edukuje, więc jakbyście się zastanawiali, to od razu macie tutaj informację, dlaczego tak jest. No i teraz y, moc wzrosła, ale to nie chodzi o to, że się ładuje teraz samochód z większą mocą, tylko po prostu to jest informacja, ile samochód pobiera z Superchargera, bo teraz pobiera kilka kilowatów na ogrzanie. Jak wyłącza ogrzewanie, to moc ładowania znowu nam spada. Czyli to nie jest tak, że to jest to, co trafia do baterii. E, w sensie to jest to, co pobieramy z Superchargera, nie? I teraz jak znowu włącza, to nam wzrośnie do jedenastu, czyli wie-, wiemy, że pięć kilowatów pobiera teraz nam ogrzewanie. Gdy włączyłem ogrzewanie, po chwili moc wzrosła, już mamy trzydzieści siedem kilowatów i to już nie jest na ogrzewanie, bo jak wyłączę, to zobaczymy, że ta moc ładowania, e, nadal pozostanie duża i zajęło to dwanaście minut, ponad dwanaście minut, żeby auto w ogóle rozpoczęło w jakikolwiek sensowny sposób się ładować i przez te dwanaście minut doładowaliśmy jeden procent baterii. Teraz nam skoczył drugi procent baterii. Więc widzicie, z czym to się wiąże. Już mamy w plecy, teoretycznie gdybym miał nagrzaną baterię, to za jakieś dziesięć trzynaście minut mógłbym wyjeżdżać stąd na ośmiu procentach, na osiemdziesięciu procentach, a nie na kilku procentach, tak jak teraz. Minęło już dwadzieścia pięć minut i właśnie w tym momencie powinniśmy mieć osiemdziesiąt procent, ale mamy trzydzieści pięć procent, więc tutaj bardzo dobrze to obrazuje, jak długo auto się ładuje i auto nie chce przekroczyć stu dwudziestu kilowatów. Cały czas trzyma sto osiemnaście, sto dziewiętnaście. E, nie wiem, czy się wkręci na wyższą moc, ale sprawdźmy to. Przed chwilą minęła pierwsza godzina i mamy już osiemdziesiąt siedem procent baterii i jeszcze dwadzieścia minut do końca. Czyli godzina dwadzieścia pięć do stu procent od zera przy mrozie. Godzina trzydzieści siedem i samochód cały czas kończy ładowanie. Teraz już ładujemy się z mocą trzech kilowatów, więc można powiedzieć, że to już jest końcówka. No i cały proces będzie trwał faktycznie godzinę czterdzieści od zera do stu procent przy rozładowanej całkowicie zimnej baterii. Ładowanie zakończone.
Jak to na Superchargerze? Najpierw jest pusto, a nagle jest już prawie pełno. I przypomnę wam jeszcze na koniec filmu o kilku takich zasadach. Ostatnio właśnie dostałem newsletter od Tesli, pewnie wielu z was też, e, gdzie Tesla powiedziała, jak zachowywać się przy tych przymrozkach dużych teraz. I warto na pewno poza przygot- samym przygotowaniem baterii do wyjazdu i przygotowaniem baterii do, przy dojeździe do stacji ładowania, warto na przykład włączyć sobie składanie lusterek, bo składanie lusterek w tym momencie powoduje, że one mogą przymarznąć. Ja w S C tak miałem, że musiałem się siłować z nimi, bo, bo przymarzły i to warto sobie na pewno wyłączyć. Kiedyś w mojej S C stosowałem też smarowanie uszczelek. Teraz tutaj w trójce nie miałem tego problemu, ale w S C mam czasami problem, że te uszczelki przymarzają, więc też można czymś nasmarować, żeby było lepiej, ale najlepszym rozwiązaniem zawsze jest włączenie ogrzewania na maksa i wtedy one zazwyczaj puszczają. Chociaż u mnie w jednej i w drugiej S C nawet jak są takie przymrozki, włączę ogrzewanie na maksa, to one nie do końca odpuszczają. A tutaj z kolei, no jak jest auto nowe, to tego problemu nie ma, no bo te uszczelki zupełnie inaczej się zachowują niż takie kilkuletnie. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie. Ciekawy teścik. Bardzo długo, nie spodziewałem się, że aż tak długo będzie to trwało. Prawie dwie godziny, no ale udało się naładować do pełna. Dzięki za oglądanie. Cześć.